Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Forest. E, słuchajcie, połaziłem tu chwilę i już kanibale przyszły. E, także będę się musiał tym zająć, ale najpierw, najpierw wam powiem, mm, jaki jest plan na dzisiejszy odcinek. E, słuchajcie, e, sprawa wygląda tak, że generalnie to ja miałem w planach e, na razie nie nagrywać The Foresta, e, tylko chciałem na razie zbierać materiały. Chciałem to wszystko uzupełnić. Tylko sporo czasu zastanawiałem się, w jaki sposób, w jaki sposób skutecznie i szybko w miarę zbierać to drewno i transportować je tutaj do mojej bazy. I wpadłem na genialny pomysł i właśnie dlatego nagrywam, bo chciałem się z wami podzielić tym wspaniałym pomysłem. Jak możecie zobaczyć w którymś z wcześniejszych odcinków, dosłownie, znaczy przez przypadek, wysłałem drewno tyrolką. Co prawda to drewno się zbagowało lekko i nie chciało spaść. Ja już mam pełne klatki. I nie chciało spaść z tej tyrolki, ale wydaje mi się, że to dlatego, że, że ta tyrolka tutaj jest dość stroma i po prostu coś tam, coś tam poszło nie tak. Zresztą jak się przespałem, to później ta kłoda i tak leżała na ziemi, także wszystko było w porządku z nią. I właśnie te, to, i ten, ten sposób z tyrolką może wydać się dość skuteczny w tym przypadku. Już wam pokażę gdzie, co i jak chciałbym takie coś wypróbować. Tylko pozbędę się tych chamów sąsiadów moich. Um. Patrzcie, w, po w poprzednim odcinku możecie sobie sprawdzić. E, możecie sobie sprawdzić w poprzednim odcinku, jak tu było pusto, jak pozbierałem wszystkie te patyki. Potrzebowałem bardzo dużo patyków i wszystkie je zebrałem. E, ale dobra. Już wam e, mówię, co mam w planach na dzisiejszy odcinek.
E, więc nie wiem, czy to dokładnie wyjdzie, ale z tego co widzę tutaj, e, to wyjdzie. Popatrzcie się, widzicie to? Czekajcie. E, widzicie tą skałę tu? Jest na niej dość dużo drzew. Ja tam zaraz pójdę i zobaczę w ogóle jeszcze, jak to dokładnie wygląda. E, ale wydaje mi się, że to miejsce jest dość, e, dość spoko. I teraz z tej skały byśmy sobie e, rolkę zrobili tu aż do tego miejsca. Albo generalnie jak najbliżej, jak najbliżej tutaj mojego magazynu. O ile będzie to w ogóle możliwe. Taką tyrolkę sobie zrobimy. I będziemy łupać wszystkie te drewna tam, drzewa tam. I taki jest plan na dzisiejszy odcinek, słuchajcie. Dobra, więc yy, w sumie... W sumie, aha, dobra, bo ja nie mam lin. Ja nie mam lin, słuchajcie, więc ja muszę szybko skoczyć po liny jeszcze, zawczasu. Dobrze, że mi się przypomniało, bo bym poleciał bez lin tam. Także skoczę szybciutko po liny. Spotkamy się na miejscu. Będziemy kombinować. Witam sąsiada. Mamy trzy liny. Przydałaby się jeszcze jedna, słuchajcie. Witam sąsiadów. Witam, witam serdecznie. E, dobra, słuchajcie, jestem na miejscu. I szczerze mówiąc, nie ma tutaj zbyt dużo drzew. Nie ma tu zbyt dużo drzew. Tutaj jest dość sporo tych drzew, ale... Ale kurde... Tak średnio bym powiedział. Może być problem, kurczę. Ale chyba i tak, no, muszę chyba tutaj zrobić tą tyrolkę. Zebrać to całe drzewo stąd. O, jeszcze jedna sarna. Ale nie chcemy jej. Mm. No bo nigdzie inaczej nie jestem w stanie tego wybudować. No to jest właśnie to, że kurczę, ja mam na zboczu góry moją bazę. I dlatego no dość mało takich miejsc mam jak właśnie to tutaj. O, padłem prawie na dół. Eee... Dobrze, no w sumie możemy zbić wszystkie te drzewa tutaj, co są. Więc wybudujemy sobie tutaj tyrolkę. E. E. E, dziewięć lin na to potrzebuję. Uhu, uf. Może gdzieś stąd będę transportował takie drzewo. To jakby to zrobić? Musiałbym gdzieś tam na dół to wrzucać.
Spróbujemy, słuchajcie. Jakbym zrobił, że tutaj w tym miejscu akurat to problemem największym będą kanibale, bo blisko wioski jestem. Ale powiedzmy, że wybudowałbym tyrolkę tutaj. No w teorii działa, nie? Niby. Niby działa. A to potrzebuję z kolei jedenaście lin. I w sumie nie mam pewności, czy to zadziała, nie? Dobra, na przykład w tym miejscu widzę już na pewno, że ja nie przejadę tędy, nie? Ale kłoda może by dała radę przejechać, nie? Mógłbym tyrolkę tutaj też wybudować równie dobrze i transportować to drzewo tutaj, nie? No kurde, tutaj jest tyle drzew, że do końca życia mi to wystarczy. Zrobimy sobie taki obóz tutaj. Będziemy tyrolką wysyłać drewno tu pod mój, pod moją bramę, pod mój murek. Stąd będziemy sobie to transportować windą na górę. Dawno ich nie było. Zdupczaj, dziadu. Ała! Myślałem, że po tym dynamicie go wysadzę jakoś. Dalej żyje.
Ała! Ostatni dynamit. Dobra, wysadziłem go. Nice. O, ale mnie zbił, nie? Skóra jaszczurki, nie mam w ogóle pancerzy. Dobra, zrobiło się ciemno, słuchajcie. Wydaje mi się, że wszystko, wszystko pozbierałem, e, co się udało tam zniszczyć podczas walki z tym dużym kanibalem. E, ale mogę się mylić też. Idziemy się szybko przespać, najem się i możemy przejść do e, budowania naszego obozu. E, wybuduję sobie tam łóżko, jakieś jedzonko sobie tam przyniosę e, i spróbuję może to murem zabudować kamiennym dookoła. Chyba sobie jaja robicie, nie? Oh no! Gdzie ja jestem? Nie no, już tu byłem, słuchajcie. Już tu byłem. Dobra. Epeczki mamy naprawione. Wróciłem do bazy. Chyba, chyba umarłem przez błąd gry, słuchajcie, bo nigdy nie straciłem życia wcześniej, jak na tyrolkę wskakiwałem. A teraz zrobiłem to jakby z wyskoku. Skoczyłem najpierw, potem dałem, zespamowałem E, na linę i umarłem. I wydaje mi się, że to wyglądało tak, jakby liczył się do tego upadku mój skok, czyli że wyskoczyłem do góry i cała ta wysokość, którą przejechałem na tyrolce, zaliczyła się jakby do tego upadku przez ten skok. Tak mi się wydaje, bo wcześniej takich rzeczy nie miałem. Nie straciłem ani kurde kawałka życia wcześniej, jak, jak używałem tej tyrolki. Więc w sumie dziwne, dziwne to było. Trochę boję się to testować znowu, bo nie chcę umrzeć. Więc na razie sobie to odpuścimy. Być może sprawdzę to kiedyś jeszcze, żeby się upewnić, czy to był błąd, czy nie.
Mamy jeszcze trochę drewna, czyli jednak nie wszystko pozbierałem. Tutaj bardzo dużo drzew zwaliłem. Eee, tego dużo tutaj kłód będzie. Eee, prawdopodobnie... Prawdopodobnie coś ominę. Nie mam pojęcia kompletnie, gdzie jak się te drzewa waliły tutaj. Byłem zajęty e, walką. Ale wydaje mi się, że większość pozbierałem. Nie wiem, czy tu jeszcze coś będzie. Jeśli coś widzicie, piszcie w komentarzach. Piszcie, e, Mosiek, ominąłeś e, dużo drewna. Napiszcie. Tu są jeszcze dwie kłody, popatrzcie się. O, i tu jest. Kłoda mi ucieka, halo. W drugą stronę. Dobra. Na razie ją zostawię. Nie wiem, czy mi się zmieści to w ogóle, ale wrzucę do tyrolki. Wrzucę do tyrolki i to będzie git. Muszę jaszczurki polować, bo e, skończył mi się pancerz cały w tej walce z tym dużym kanibalem. Ciekawe, czy mógłbym tu bramę wybudować. Dlaczego chcę tu bramę wybudować? Słuchajcie, bo patrzcie się. Już wam to wytłumaczę wszystko. E, ja to chciałem murkiem zabudować, tylko że nie mogę tego dookoła zabudować, bo muszę mieć tutaj dziurę. I się zastanawiam właśnie, czy wybudować tutaj taki, taką bramę. Po prostu jak będę używał tej tyrolki, to będę tą bramę otwierał. Już kurczę, dużo materiałów wsadziłem do tego, jak to wycofię, ja nie odzyskam tych materiałów. A myślałem też nad tym, żeby tu wybudować platformę. Zabudować tą platformę dookoła całą kamieniem i od tego kamienia, od tego murku tutaj przy tej platformie wybudować tutaj taki placyk dookoła i na platformie zrobić tyrolkę. To by było w miarę bezpieczne wtedy. Szkoda mi tych lin, cholera jasna. Ile mam tkanin? Mam sześćdziesiąt tkanin tylko. Z drugiej strony się zastanawiam, czy ta platforma nie jest zbyt krótka i zbyt niska tutaj z przodu. Same kłopoty, słuchajcie. Pięknie. Dobra, słuchajcie, idziemy się przespać, bo jest ciemno. Ja spróbuję wycofać tą tyrolkę. Zobaczymy, czy uda się jakieś liny odzyskać z tego. No trudno się mówi. Eee, stracę trochę na tym lin, ale, ale trudno. O. Jedna lina. Ale lipa. Dobra, tu jest jeszcze jedna. To chyba tyle. Dwie liny z siedmiu się udało odzyskać. Kurde, najgorsze jest teraz to, że na te liny wszystkie zużyję wszystkie kloty, jakie mam, nie? Co? Tutaj mam taki... O, ale ich dużo leci, ja pierdzielę. Nie ruszam się, może mnie ominą.
<laughs> Schował się za drzewem. Jakie co zrobię, jak się nie będę ruszał? Ruszyłem się, cholera. Dobra, robi się <laughs> niebezpiecznie. Dobra, już, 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 już. E, słuchajcie, panowie, panowie, dogadajmy się. Ja pierdzielę, chodźcie. Co ty? Jak ty się tu... Nie wiesz, jak wyjść? Może ci. Dobra, słuchajcie, więc y, zanim tą tyrolkę wybuduję, to ja muszę sobie pancerz zrobić, koniecznie, nie? E, tak więc robimy pancerz na razie. E, tyrolkę najwyżej wybuduję sobie kiedy indziej, nie potrzebuję jej na razie. Na razie ja się chcę, chcę się skupić na obozie moim, żeby skończyć ten obóz, obóz, obudować go murem, mieć święty spokój. Dobra, słuchajcie, wybudujemy sobie tutaj taką jeszcze jedną platformę. Już wam mówię dlaczego. E, pomyślałem, że dobrym pomysłem byłoby, tam mam e, na tej skale, kurczę, nie widać tego, muszę coś w opcjach zmienić. E, tam na skale mam mur mój. Mam też na tym murze platformy zrobione. Przy tym murze platformy zrobione w zasadzie. E, I pomyślałem, że dobrym pomysłem byłoby zrobienie tyrolki e, tam stamtąd z mojej bazy aż tutaj do mojego obozu. Dlatego wybudowałem tą platformę. A teraz sobie przejdziemy do budowy muru naszego. Tylko muszę tutaj jeszcze parę drzewek wyciąć, także ja wam pokażę już cały proces budowania po prostu tylko. Dobra, słuchajcie, powycinałem drzewa. Powycinałem tutaj drzewa, powycinałem tutaj pieńki, wszystkie powyrzucałem sobie i wybudowałem sobie taki murek. Muszę się jeszcze tylko zastanowić, gdzie będę chciał wybudować bramę. Najlepiej by było, jakbym mógł tutaj bramę wybudować. Tutaj jest taki w miarę płaski teren i być może tutaj uda się bramę taką małą postawić, żebym sobie mógł od strony jakby mojej bazy wchodzić tutaj. E, wiadomo, że jeszcze tutaj chcę zrobić tą tyrolkę, o której mówiłem wcześniej. E, więc e, jakoś to w sumie e, powinno mi tu wyjść. E, Mam nadzieję, że kanibale się nie pojawią, bo chciałbym tutaj się przespać. E, więc w sumie trochę ryzykuję stojąc tutaj. Jeszcze, jeszcze chwilę muszę poczekać, zanim w ogóle pójdę spać. Już myślałem, że kanibal leci, a to był tylko ptak. E, wybuduję sobie tu lampkę.
O, pięknie. I dobra, i teraz możemy iść w sumie chyba spać. E, dobrze, słuchajcie, mamy kolejny dzień. Mamy kolejny dzień. E, możemy sobie w sumie przejść e, do budowania tych, e, tych kamyczków. Mm, ale najpierw w sumie spróbuję tutaj zrobić e, bramę. I może to tutaj będzie taka brama elegancka, e, szykowna moja brama. I tak jest, mogę to zmienić, także tutaj powstanie taka gigantyczna brama. Możemy sobie ją w zasadzie od razu wybudować, bo drewna tutaj mamy pod dostatkiem. Kurde, ten kanibal mi tu śmierdzi, muszę ognisko zrobić. Ognisko sobie takie zrobimy, może zrobimy sobie gdzieś tutaj z boczku, żeby sobie przez przypadek na nie nie stanąć. E, dobra, słuchajcie, postanowiłem, e, że wybuduję jeszcze jedną taką bramę w tym miejscu. E, a to dlatego, że, że muszę mieć, e, którędy z tym drewnem wjeżdżać, bo jak ja tu... Czy tu spod dołu, tu, tu, to te drzewka sobie wjadę tędy, ale te wszystkie drzewa tu z góry, te tu z tyłu, muszę mieć którędy wjeżdżać, także wybudujemy sobie tutaj taką bramę. No i słuchajcie, no i w sumie wracam do zbierania kamieni już. Wszystko sobie takie zrobimy, może zrobimy sobie gdzieś tutaj z boczku, żeby sobie przez przypadek na nie nie stanąć. O nie, o nie. Dobra, słuchajcie, mamy pierwszą warstwę naszego muru. Oczywiście nie obyło się bez problemów, cały czas przychodzili kanibale, spaliłem się prawie cały na ogniu. Także no byłem bliski śmierci, byłem bliski śmierci podczas budowy. Eee, no i tak, no na razie, na razie wygląda, prezentuje się to całkiem nieźle. Eee, zobaczymy jeszcze, jak będzie mi tu z bezpieczeństwem, jeśli wybuduję już drugą warstwę i trzecią warstwę. Jak to będzie wyglądało z kanibalami, czy oni mi tu będą bardzo przeszkadzać, czy nie będą mi bardzo przeszkadzać. Na pewno będą mi przeszkadzać podczas rąbania drewna. Ale ciekawy jestem po prostu, czy oni mi tu będą w stanie wejść i czy będą mi tutaj, czy będą mi tutaj coś niszczyć. To jest e, dość istotne pytanie. E, dlatego przejdziemy sobie od razu do budowy e, kolejnej warstwy. O, i powinno mi się wybudować dookoła. Tylko <laughs> ten, no właśnie. Ehm, tak. E, w bramach, no to wiadomo, no. E, o, tu fajnie w powietrzu to jest. Dobrze, no i mamy zaprojektowaną e, drugą warstwę naszych e, kamyczków. E, Ale wybuduję sobie to w następnym odcinku i w następnym odcinku zaczniemy sobie już zbierać e, jakieś drewno tutaj, przetestujemy sobie naszą tyrolkę. E, ale wydaje mi się, że tu wszystko powinno działać. Jeszcze tylko będę musiał pamiętać, żeby tam e, wybudować jakiś płotek. Prawdopodobnie wybuduję ten płotek z patyków, żeby, żeby on tak e, e, dość e, kiepsko nie wyglądał. E, bo jakbym zrobił z kamienia, no to mogłoby to dość śmiesznie wyglądać tam. Dlatego zrobimy to z patyków. Zresztą do tego jeszcze dojdziemy. Jak będę to tam budował, e, to wtedy się zastanowię, z czego to chcę wybudować. A póki co to by było wszystko, więc jeśli Ci się spodobał filmik, to koniecznie e, zostaw łapeczkę w górę, e, zostaw komentarz, jeśli masz dla mnie jakieś e, wskazówki lub propozycje i zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz być na bieżąco i chcesz e, zobaczyć wszystkie moje serie e, na moim kanale. E, A ja się z wami wszystkimi żegnam, także e, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!